Drogie Diverse, mija 20 lat, odkąd jesteście już z nami. Dlatego też chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Waszego święta. Na tę okazję przygotowałem nawet balony, ale to nie koniec. Na początku, kiedy usłyszałem o tym konkursie, postanowiłem, że przygotuję dla Was domino i tak wyglądały moje pierwsze podrygi. Ale z przyjemnością zacznę od jedynki, która nie rozwaliła się tak, jak powinna. Kolejna będzie 0. Masakra. I w tym momencie, moi drodzy, cięcie, ponieważ nie udało mi się tak zbić domino, żebyście zobaczyli, co z tego wyszło. Wyszły jakieś w ogóle chyba fanfary. Dlatego też, ponieważ nie umiem chyba układać domino, pokażę Wam, jak ładnie domino wygląda na leżąco z góry. Widzieliście kiedyś, żeby ktoś ułożył na leżąco napis z domino? Na pewno widzieliście, ale takiego napisu na pewno nie. 100 lat Diverse. Teraz wygląda to nieco inaczej, ponieważ mam przygotowaną większą ilość klocków i dlatego też chciałbym Wam zaprezentować już domino w pełnej krasie, które mam nadzieję bardzo Wam się spodoba. A przy okazji chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego na kolejne... nie. A przy okazji chciałbym Wam życzyć przede wszystkim ponad 100 lat działalności na naszym rynku i nie tylko naszym. Wielu klientów, dużych kolejek do kas, ale dlatego, żeby tych klientów było bardzo dużo. Cóż, wielu inwestorów na giełdzie, wszystkiego co najlepsze i to, co sobie możecie wymarzyć od Waszych ukochanych klientów. Najlepsze życzenia przyjmijcie. A teraz już zobaczcie domino, które dla Was przygotowałem. 100 lat Diverse.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.